Księga Joba, rozdział 18. Wtedy Bildad z Szuach odezwał się w te słowa. Jak długo będziecie zastawiali pułapki na słowa? Pomyślcie, a potem przemówmy. Dlaczego jesteśmy uważani za bydło, za nieczystych w twoich oczach? Ty, który rozdzierasz się w swym gniewie. Czy z powodu ciebie ma być porzucona ziemia i skała przesunąć się ze swego miejsca? Tak, światło bezbożnego gaśnie i nie świeci płomień jego ogniska. Światło przygasa w jego namiocie i jego lampa gaśnie nad nim. Skracają się jego rześkie kroki i upada przez swój własny plan. Jego nogi zapędzają się w sieci i przechadza się ponad kratami. Potrzask chwyta go za piętę, zaciskają się nad nim pułapki. W ziemi skryty jest na niego sznur i sieć nad jego ścieżką. Trwożą go zewsząd zmory i płoszą go na każdym kroku. Zmarnieje, jak rzeźkość. Klęska jest już gotowa na jego potknięcie. Pożre kawał jego skóry, pożera jego członki pierworodny śmierci. Wyrwany będzie ze swego namiotu, swej ufności i zaciągnie go do króla strachów. Osiądzie w jego namiocie, nie należąca do niego. Sprawi, że rozsypie się po jego niwie siarka. Od dołu uschną mu korzenie, a od góry zwiędną jego gałęzie. Pamięć o nim zniknie z ziemi i nie ma już jego imienia na obszarze kraju. Wypychają go ze światła do ciemności i wypędzają go ze świata. Nie ma on potomka i nie ma następcy w jego ludzie, nikogo, kto przetrwałby w jego siedzibie. Jego dniem przerażeni będą mieszkańcy zachodu, a mieszkańców wschodu ogarnie groza. Tak, to spotka mieszkanie niegodziwego. I tak jest z miejscem tego, który nie chciał znać Boga. Rozdział 19. Wtedy Job odpowiedział tymi słowy. Jak długo będziecie dręczyć moją duszę i kruszyć mnie słowami? Już 10 razy znieważyliście mnie, nie wstydzicie się mnie krzywdzić. Ale niech będzie, zbłądziłem, uchybienie jest po mojej stronie. Jeśli naprawdę chcecie mieć rację, udowodnijcie mi, że słusznie znoszę pohańbienie. Wiedzcie przy tym, że Bóg mnie podkopał i rzucił na mnie swoją sieć.
Oto krzyczę, gwałt, i nie mam odpowiedzi. Wzywam pomocy, a osądu brak. Zagrodził mi drogę i nie mogę przejść, a nad moimi ścieżkami roztoczył ciemność. Pozbawił mnie mojej godności i zdjął z mojej głowy koronę. Bije we mnie zewsząd i odchodzę, jak drzewo, wyrwał mą nadzieję. Uniósł się na mnie gniewem i potraktował mnie, jakbym był jednym z jego wrogów. Nadciągnęły razem jego hufce, przygotowały podejście przeciwko mnie na swych drogach i obległy zewsząd mój namiot. Oddalili ode mnie moich braci, a moi znajomi potraktowali mnie jak całkiem obcego. Opuścili mnie moi krewni, a bliscy przyjaciele o mnie zapomnieli. Przebywający w moim domu i moje służące uważają mnie za obcego. Stałem się w ich oczach cudzoziemcem. Gdy wołam na mego sługę, nie odzywa się. Własnymi ustami muszę go błagać o przysługę. Moim oddechem brzydzi się moja żona, jestem obrzydliwością dla synów mego łona. Nawet mali chłopcy mną gardzą, gdy wstaję, wyśmiewają mnie. Brzydzą się mną wszyscy, moi mężowie zaufania. A ci, których kochałem, zwracają się przeciwko mnie. W mojej skórze i w moim ciele przykleiła się moja kość i uszedłem tylko ze skórą moich zębów. Zmiłujcie się nade mną, zmiłujcie się nade mną, wy, moi przyjaciele, bo mnie dotknęła ręka Boga. Dlaczego mnie prześladujecie jak Bóg i nie dość wam widoku mego ciała? O gdyby tak spisano moje słowa, gdyby tak wyryto na zwoju żelaznym rylcem i ołowiem, wykute w skale na zawsze. Bo ja wiem, że mój Odkupiciel żyje i że jako ostatni stanie nad prochem. A potem, gdy zniszczą moją skórę, to uwolniony od swego ciała będę oglądał Boga. Zobaczę Go ja osobiście i moje oczy zobaczą, nie kto inny. Omdlewają moje nerki w moim łonie, bo mówicie, jak moglibyśmy go dopaść, tak by dało się znaleźć korzeń sprawy przeciw niemu. Drżyjcie wy przed mieczem, bo to jest wina, gdyż miecz to gniew za winy. Po to, abyście wiedzieli, że jest sąd.